Zostaliśmy ukształtowani przez Boga, powołani i wybrani przez Niego z miłości, obdarowani Jego obecnością w nas, Jego modlitwą, wzmocnieni opieką Maryi. Wszystko po to, aby wziąć udział w największym dziele Jezusa, pojednaniu ludzi z Bogiem. Wiemy dobrze, że grzech oddzielił nas od Boga, zepsuł naszą naturę zaplanowaną przez Stwórcę do całkowitej komunii z Nim. Jezus przyjął nasze ludzkie ciało, stał się człowiekiem, wziął na siebie nasze cierpienia i nasze grzechy, żeby nas wszystkich pojednać z Ojcem. Kapłańska misja Chrystusa to dzieło jednania ludzi z Bogiem. Jezus jest jedynym pośrednikiem między nami a Ojcem, a nas, kapłanów, wybrał za narzędzia do pomocy w tej misji jednania i pośrednictwa. Tak jak nie możemy nigdy zapomnieć, że kapłaństwo nie jest nasze, ale jest naszym uczestnictwem w jedynym kapłaństwie Chrystusa. Tak nie możemy też czuć się osobiście pośrednikami między ludźmi a Bogiem, a jedynie tymi, którzy to pośrednictwo realizują w jedynym pośredniku Jezusie Chrystusie. W roku kapłańskim podczas rekolekcji dla kapłanów w Ars jeden z kardynałów opowiadał o swojej wizycie w bardzo ubogiej placówce misyjnej. Doskonale wiedział, że jedzie w bardzo ubogie i zaniedbane miejsce, do bardzo prostych i ciężko pracujących ludzi. Zdziwił się, kiedy wysiadając z samochodu zobaczył pięknie i bogato udekorowaną drogę do kościoła. Widać było, że sama droga została oczyszczona, utwardzona żółtym, suchym piachem, ale wokół drogi było dużo bogatych, pięknych ozdób, girland, napisów witających tego księcia kościoła. Zdumiony, ale i wzruszony kardynał w drodze do kościoła powiedział cicho do prowadzącego go misjonarza: ale po co to wszystko? Po co ten przepych i wszystkie te dekoracje? Przecież wiem, jak jesteście bardzo ubodzy. Nie, to naprawdę niepotrzebne.
Misjonarz pokornie, ale jasno odpowiedział kardynałowi: Eminencjo, niech eminencja nie myśli, że oni to zrobili dla księdza kardynała. Oni to zrobili dla Jezusa, którego im ksiądz kardynał przynosi w swojej osobie. Możemy się czasem zapomnieć w kapłańskiej posłudze i przywłaszczyć sobie nie tylko kościelne tytuły, ale też i najważniejsze zadania i tytuły kapłańskiego powołania, które są tytułami Chrystusa. Jeśli jako kapłani z jakiegoś powodu jesteśmy naprawdę ważni, to dlatego, że wybrał nas Pan Bóg za narzędzia, którymi sam chce się posłużyć do zbawienia ludzi, do oczyszczania ich z grzechów, do jednania ludzi z Bogiem. Jesteśmy kapłanami w jedynym kapłaństwie Chrystusa. Jesteśmy pośrednikami między ludźmi a Bogiem w jedynym pośredniku, Jezusie Chrystusie. Jeśli chcemy być dobrymi i sprawnymi narzędziami, potrzebujemy dwóch niezbędnych postaw w kapłaństwie: zdolności do ofiary i do posłuszeństwa. Nasz Pan Jezus Chrystus to wieczny kapłan. Jest kapłanem od wieków, ale swoje kapłaństwo objawił najpełniej na krzyżu, ofiarując siebie samego Bogu za zbawienie grzeszników. Nie można mieć udziału w Jezusowej misji jednania ludzi z Bogiem bez duchowości ofiary. Autor listu do Hebrajczyków za największą różnicę między kapłanami Starego Testamentu a kapłanami Jezusa Chrystusa wymienia to, że ci pierwsi składali ofiarę ze zwierząt, a ci drudzy z samych siebie. Żeby pojednać ludzi z Bogiem, każdy kapłan potrzebuje mieć w sobie ducha ofiary, gotowość oddania siebie Bogu na przebłaganie za grzechy ludzi. Kapłan jest znakiem, który ma pokazywać innym drogę do Boga, ale nie może tego rozumieć w sposób statyczny i bierny. Nie możemy być podobni do znaków na drodze, które innym pokazują wskazany kierunek, przestrzegają wprawdzie przed niebezpieczeństwem i zagrożeniem, ale same te znaki ciągle są w tym samym miejscu. Kapłan jest żywym znakiem, pokazującym ludziom Boga, a to znaczy, że nie może stać w miejscu. Nie może pokazywać palcem niebo, ale sam ma iść w stronę nieba. Ma być przewodnikiem dla ludzi po Bożych drogach.
Nikogo nie przekona do końca taki znak, który wprawdzie próbuje pokazać drogę, ale sam nią nie idzie. Ktoś taki traci wiarygodność, bo budzi w innych wątpliwość i pytania, skoro wiesz, że droga Boga, skoro wiesz, że droga do Boga jest najlepszą z dróg, to czemu sam nią nie idziesz? Pośrednictwo kapłana na wzór pośrednictwa Jezusa polega na zdolności do ofiary, oddania siebie samego Panu Bogu. Ważnym elementem tego ofiarniczego wskazania ludziom drogi do Boga jest rezygnowanie przez kapłana ze swojej świeckości. Niektórzy teologowie twierdzą, że Jezus zginął na krzyżu nie za swoje kapłaństwo. Nie był przez Żydów traktowany jako kapłan, ale tam na krzyżu wypełnił swoją kapłańską misję właśnie przez to, że konsekrował swoją świeckość. Wyraził to między innymi przez przypomnienie, że ani on, ani jego królestwo nie jest z tego świata. Kapłan jako pośrednik między Bogiem a ludźmi ma być właśnie znakiem nie z tego świata. Ma pokazywać na swoim przykładzie, że nasze królestwo, nasz Bóg, nasze spełnienie jest w niebie, a nie na ziemi. Mówią o nas, że jesteśmy duchownymi, czyli tymi, którzy chodzą po tym świecie, stąpają twardo po ziemi, ale wyraźnie są po stronie nieba. Ale wyraźnie widać, że jesteśmy znakiem jakichś innych rzeczywistości, że widać po nas, po naszym życiu, że istnieje inny świat, a my dla tego świata żyjemy. Stąd nasze zobowiązanie do celibatu, stąd ubieranie się w sutanny, habity, ale przede wszystkim stąd nasz sposób życia, który ma być życiem, w którym chodzimy po ziemi, ale mamy niebo w sobie. I nie tylko wtedy, kiedy jesteśmy w kościele i na ambonie, ale w całym życiu stajemy się dla innych znakiem nieba. Bycie pośrednikiem w jednym pośredniku Jezusie Chrystusie zakłada oczywiście też nasze posłuszeństwo Słowu Bożemu, Jego woli Bożej i Kościołowi, który jest przedłużeniem pośrednictwa Jezusa Chrystusa tu na ziemi.
Duszo Chrystusowa, uświęć mnie. Ciało Chrystusowe, zbaw mnie. Krwi Chrystusowa, napój mnie. Wodo z boku Chrystusowego, obmyj mnie. Męko Chrystusowa, pokrzep mnie. O dobry Jezu, wysłuchaj mnie. W ranach swoich ukryj mnie. Nie dopuść mi oddalić się od Ciebie. Od złego ducha broń mnie. W godzinę śmierci wezwij mnie i każ mi przyjść do siebie, abym z świętymi Twymi chwalił Cię. Na wieki wieków. Amen.
Dzień dziewiąty rekolekcji kapłańskich, oddanie trzydzieści trzy. Jesteś pośrednikiem. Z pierwszego listu do Tymoteusza. Albowiem jeden jest Bóg, jeden też pośrednik między Bogiem a ludźmi, człowiek Chrystus Jezus, który wydał siebie samego na okup za wszystkich, jako świadectwo we właściwym czasie. Ze względu na nie ja zostałem ustanowiony głosicielem i apostołem. Mówię prawdę, nie kłamię. Nauczycielem pogan w wierze i prawdzie. Z listu Jana Pawła drugiego do kapłanów na Wielki Czwartek tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Jest więc nasze kapłaństwo sakramentalne kapłaństwem hierarchicznym i zarazem służebnym. Jest posługą względem wspólnoty wierzących. Nie pochodzi jednakże od tej wspólnoty, z jej jak gdyby wezwania i delegacji. Jest darem dla tej wspólnoty, który pochodzi od samego Chrystusa, z pełni Jego własnego kapłaństwa. Ta pełnia zaś objawia się w tym, że Chrystus, uzdalniając wszystkich do składania duchowej ofiary, niektórych powołuje i uzdalnia do szafarstwa swojej własnej ofiary sakramentalnej, Eucharystii, w składaniu której uczestniczą wszyscy wierni i w którą zostają włączone wszystkie duchowe ofiary ludu Bożego.
Życie kapłańskie jest zbudowane na fundamencie sakramentu kapłaństwa, który wyciska w naszej duszy niezatarte znamię charakteru. To znamię, wyciśnięte w głębi naszej ludzkiej istoty, ma swoją własną dynamikę osobowościową. Osobowość kapłańska musi być dla drugich wyraźnym i przejrzystym znakiem i drogowskazem. To też jest pierwszym warunkiem naszej pasterskiej posługi. Ludzie, spośród których jesteśmy wzięci i dla których jesteśmy ustanowieni, chcą nade wszystko znajdować w nas taki znak i taki drogowskaz. I mają do tego prawo. Może nam się czasem wydawać, że tego nie chcą, że chcą, abyśmy byli we wszystkim tacy sami. Czasem wręcz zdaje się, że tego od nas się domagają. Tutaj wszakże potrzebny jest głęboki zmysł wiary oraz dar rozeznania. Bardzo łatwo bowiem ulec pozorom i paść ofiarą zasadniczego złudzenia. Ci, którzy domagają się zeświecczenia życia kapłańskiego, którzy dają poklask różnym jego przejawom, opuszczą nas z całą pewnością wówczas, gdy już ulegniemy pokusie. Wówczas przestaniemy być potrzebni i popularni. Ostatecznie zawsze potrzebny ludziom okaże się tylko kapłan świadomy pełnego sensu swego kapłaństwa. Kapłan, który głęboko wierzy, który odważnie wyznaje, który żarliwie się modli, który z całym przekonaniem naucza, który służy, który wdraża w swe życie program ośmiu błogosławieństw, który umie bezinteresownie miłować, który jest bliski wszystkim, a w szczególności najbardziej potrzebującym. Z dziennika duchowego oblata benedyktyńskiego In Sinu Jesu, zapisane w czwartek trzynastego listopada dwa tysiące ósmego roku. Podczas mojej porannej adoracji nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie.
Jezus do kapłana. W sakramencie mojego ciała i mojej krwi pozostaję z Tobą na zawsze, nawet do końca czasów. Daję samego siebie w Najświętszej Eucharystii jako żywy pomost prowadzący do Ojca. I to jest również zadaniem każdego mojego kapłana. Rzucić się w poprzek przepaści oddzielającej grzesznego człowieka od świętości mojego Ojca. W ten sposób kapłan mnie zastępuje. Staje na moim miejscu. W każdej mszy świętej będąc pośrednikiem i mostem. Kapłan sam z siebie nie jest w stanie podjąć się tej roli pośrednika. Może stać się pośrednikiem pomiędzy moim ojcem a jego grzesznymi dziećmi tylko dlatego, że nosi w sobie niezmywalny znak mojego kapłaństwa. To Duch Święty, który naznaczył go w momencie święceń do posługi kapłańskiej, do tego go upoważnia. Zadaniem kapłanów jest reprezentowanie mojego Ojca, jego celów i jego pragnień. Ten, kto widzi kapłana, widzi mojego Ojca, ponieważ przeznaczyłem moich kapłanów na to, by byli obrazem mojego świętego oblicza w świecie, aż do końca czasów. Im bardziej kapłan jest zjednoczony ze mną, tym żywiej ukazuje duszom moje oblicze, a tym samym mojego Ojca. Zapisane w sobotę dziewiętnastego lutego dwa tysiące jedenastego roku. Codziennie do Ciebie przemawiam. Pracuję nad Tobą i nad wszystkim wokół. Jesteś moim kapłanem i użyję Cię, by przekazać mojemu ludowi słowa pociechy, światła i życia. Jesteś moim kapłanem i w Tobie staję przed moim Ojcem, wstawiając się za grzesznikami i wychwalając Jego nieskończone miłosierdzie. Bądź moim kapłanem pośrednikiem i pozwól mi, bym posługiwał się Tobą, jak uznam za stosowne. Na mocy Twojego kapłaństwa, mojego kapłaństwa, nieodwracalnie wyrytego w Twojej duszy, Ty jesteś we mnie, a ja w Tobie. W każdej chwili przynosząc Boga ludziom, a ludzi Bogu.
Przy ołtarzu owo kapłańskie pośredniczenie osiąga najwyższy stopień mojej śmierci na krzyżu, mojej kapłańskiej ofiary na Kalwarii.
Matko Boża, Niepokalana Maryjo, Tobie poświęcam ciało i duszę moją. Wszystkie modlitwy i prace, radości i cierpienia, wszystko, czym jestem i co posiadam. Ochotnym sercem oddaję się Tobie w niewolę miłości. Pozostawiam Ci zupełną swobodę posługiwania się mną dla zbawienia ludzi i ku pomocy Kościołowi Świętemu, którego jesteś matką. Chcę odtąd wszystko czynić z Tobą, przez Ciebie i dla Ciebie. Wiem, że własnymi siłami niczego nie dokonam. Ty zaś wszystko możesz, co jest wolą Twojego Syna i zawsze zwyciężasz. Spraw więc, wspomożycielko wiernych, by moja rodzina, parafia i cała ojczyzna były rzeczywistym królestwem Twego Syna i Twoim. Amen.